Czasami produkty są uniwersalne, albo czasami jesteśmy przekonani, że każdy może z tego skorzystać. Natomiast jeżeli coś jest dla wszystkich, to jest prawdopodobnie dla nikogo. I ja zawsze staram się z klientami rozmawiać bardzo szczerze na temat tego, kim jest ta grupa idealnych klientów. To nagle się okazuje, że z tego lejka, gdzie na samej górze byli wszyscy, tworzy nam się bardzo wąska grupa. I teraz ktoś może powiedzieć, no tak, no ale to jakby mniej potencjalnych klientów mam. Tak, ale jeżeli robisz reklamę na social media, poprzez Instagrama, Facebooka i chcesz promować się dla wszystkich, to wydasz bardzo dużo pieniędzy, a nikt tego nie kupi. Natomiast jeżeli sobie w ten sposób odzwierciedlisz tą grupę docelową, to wtedy twoja reklama, na którą wydasz, nie wiem, 200, 300, 500 euro, trafi dokładnie do ludzi, którzy potrzebują twojego produktu, a nie do przypadkowych osób, które nigdy nawet na tą reklamę nie spojrzą, a pieniądze wydasz.